Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Ostatnie już 34 zadanie z matury próbnej z Operonu z listopada 2019 roku z poziomu podstawowego. I teraz ostatnie zadanie za 4 punkty jest dość ciekawym zadaniem. Mamy takie. W gospodarstwie ogrodniczym zapakowano 480 róż do pewnej liczby kartonów. Gdyby jednak do każdego kartonu włożono o 3 róże mniej, a do zapakowania tej samej ilości róż należałoby użyć o 8 kartonów więcej. Do ilu kartonów zapakowano pierwotnie róże i ile róż było w każdym kartonie? I teraz zastanówmy się tak. Gdybym miał 5 pudełek, 5 kartonów i w każdym kartonie było na przykład po 20 róż, to ile mam wszystkich róż? No, 5 kartonów po 20 róż, czyli mam 100. Czyli kluczem do tak naprawdę do rozwiązania tego zadania jest ogarnięcie sobie, że ilość róż w jednym kartonie razy ilość kartonów to są wszystkie róże. I tak to będziemy robić. No bo coś musi być równe 480. I teraz tak. Jeżeli x ogarniemy sobie, że to będzie liczba róż, natomiast y to będzie liczba kartonów, ok? To zrobimy tak. No mówiłem, ilość róż, oczywiście liczba róż w jednym kartonie to chodzi, tak? W jednym kartonie. X razy y to jest oczywiście 480. Teraz druga część. Gdyby jednak do każdego kartonu włożyć 3 róże mniej, no to wcześniej wkładałem x, a teraz wkładam x minus 3. To ilość kartonów musiała być o 8 większa. Czyli było y, a teraz jest 8 więcej. I to jest równe też 480. Ok? Zobaczcie, to jest układ dwóch równań z dwoma niewiadomymi. Co prawda tutaj jest mnożenie, kropeczka i dość ciężko to można by było wyliczyć, ale zobaczcie, że to chyba nie będzie aż takie straszne. Powiedzmy sobie, że podzielę sobie to przez x, czyli z pierwszego równania otrzymuję, że y równa się 480 przez x. Tu natomiast sobie wszystko wymnożę. A, niech będzie, wymnożę. X razy y to jest po prostu xy. X razy 8 to jest 8x. Minus 3 razy y to jest minus 3y. I minus 3 razy 8 to jest minus 24. I to jest równe oczywiście 480. I teraz przy okazji taki mały myk. Przecież to i to się skróci. Dlaczego? Bo x razy y to jest 480. Nie? Wystarczy tutaj, że tak powiem, odjąć 480. To tak przy okazji. No to lecimy. To jest oczywiście układ równań, ale zajmujemy się już teraz tylko drugim równaniem, bo wstawimy sobie, że skoro y równa się 480 przez x, to wstawimy to sobie tu. Zamiast tego oczywiście naszego y. I będzie jedno równanie tylko z jednym x. No to go. 8x Minus 3 razy i wstawiamy 480 przez x minus 24 równa się 0. Ponieważ x jest w mianowniku, to ja to wszystko bardzo chętnie pomnożę sobie przez x. 8x razy x to jest 8x kwadrat minus. Tego x nie ma, bo ten x się skasuje z tym x i mamy 3 razy 480, bo to jest 1200 i 1200 i 240, 1440. Ok. Minus 24x równa się 0. Zobaczcie jeszcze, że te wszystkie liczby dzielą się przy okazji przez 8, więc można spokojnie to podzielić jeszcze przez 8. Czyli będzie x kwadrat. Tutaj jest minus 24x przez 8, to będzie minus 3x minus i 1440 podzielić przez 8 to jest 180. I zobaczcie, że otrzymaliśmy nic innego jak zwykłe równanie kwadratowe do ogarnięcia. No to sobie je ogarniajmy. Oczywiście a jest równe 1, b jest równe minus 3, no i c równa się minus 180. Liczymy sobie deltę, czyli b kwadrat minus 4 razy a razy c. Czyli nasza delta równa się b do kwadratu, czyli 3 do kwadratu to jest 9, minus 3 do kwadratu to jest 9, minus, i teraz sobie tak, 4 razy 1 to jest 4 i razy minus 180, więc wynik będzie na pewno na plusie, a 4 razy 180 to jest 720. Czyli nasza delta wyszła 729. I pierwiastek z tej naszej delty, zresztą może to tu zapiszę po przecinku, to jest 27. Ok, bardzo ładnie, wyszły ładny pierwiastek, więc chyba wszystko jest w porządku. Policzymy sobie oczywiście x1 i policzymy sobie oczywiście x2. Przypomnę wzory: minus b minus pierwiastek z delty przez 2 razy a oraz minus b plus pierwiastek z delty przez 2 razy a. Równa się. Minus b to będzie minus minus 3, a więc 3 minus 27 podzielone przez 2 razy a, czyli przez 2. 3 minus 27 to jest minus 24, podzielone przez 2 to jest minus 12. To oczywiście odrzucamy z tej prostej przyczyny, że x to jest liczba róż, nie może być ujemna. W drugim będziemy mieli oczywiście 3 plus 27 podzielone przez 2, a więc mamy 30 podzielone przez 2, więc będzie to 15. To znaczy, że liczba róż jest równa 15. No to trzeba jeszcze tylko wyliczyć ilość kartonów, ale zobaczcie, że tu wiemy, że y to jest 480 przez x, a x jest 15. Czyli y równa się 450 przez 15 to jest 30 i jeszcze 30, No. I mamy po zadaniu. Niby trudne, niby łatwe, takie sobie. No. Zapisać niby zadanie tekstowe, czy niby trudne, ale sami widzicie, że zapisanie tego w układ równań chyba nie było aż takie straszne. A rozwiązanie, no widzicie, jak rozwiązałem. Czy jest łatwe, czy jest trudne, sami ocencie w komentarzach, a póki co ja Wam bardzo dziękuję za całą tą maturę. Myślę, że była dość ciekawa i interesująca. Podobało się oczywiście łapka w górę. Jak Wam się podoba to, co robię, to śmiało wbijajcie w opisy, tam są linki do naszych mediów społecznościowych bądź do Patronite'a. A jeżeli na przykład nie chcesz, bo nie stać cię na to, żeby nas wesprzeć, to oczywiście sam like, łapka w górę i powiedzenie ludziom, że jest coś takiego jak Matma z pasją. Będzie super. Trzymajcie się i zapraszam Was do kolejnych matur, które mam oczywiście i na kanale, i na stronie Matma z pasją. Na razie, cześć.